Baronski, kanał OnlyGames.pl, witajcie w kolejnym odcinku Strefy Retro na kanale. Tym razem mamy już wreszcie scenerię zimową, więc postanowiłem, że wrócę sobie do jednego z cieplej wspominanych tytułów snowboardowych przeze mnie, a mianowicie do Cool Boarders 2. Jest to gra, która duży ma ślad w mojej pamięci, dlatego że była to jedna z pierwszych gier, które w ogóle ogrywałem w oryginalnej wersji na pierwszej PlayStation. Zresztą recenzję pierwszej części Cool Boarders też już możecie znaleźć na kanale. Jeśli kiedyś tam nie oglądaliście, to zapraszam do nadrobienia zaległości. Natomiast tym razem zajmiemy się tą dwójką, która przez fanów całej serii jest uznawana za część najlepszą, a przynajmniej za taką, którą najcieplej wspominają, dlatego że ci, jeśli nie graliście w ogóle w tę serię, to spieszę donieść, że dwie pierwsze części robiła firma UEP Systems, to byli Japończycy, natomiast później ta seria została oddana firmie 989 Studios, czyli Amerykanom, no i miała zupełnie inny feeling od trzeciej i czwartej części, natomiast te dwie pierwsze były do siebie bardzo podobne, a dwójka po prostu odznaczyła się tym klasycznym syndromem sequela, czyli po prostu miała w sobie więcej wszystkiego, więcej tras, więcej zawodników, więcej trików też do wykonywania. No zobaczmy, jak to wszystko się zestarzało, bo przecież miała ta gra premierę w 1997 roku, więc minęło już prawie 30 lat. Czy w takim razie warto wrócić do tej jednej z pierwszych gier 3D opartych na snowboardzie? Zapraszam. Zacznę od moich wspomnień związanych właśnie z Cool Boarders 2. No muszę powiedzieć, że ja jeszcze jak ta gra się ukazywała, nie miałem wtedy w swoim domu pierwszej PlayStation i pamiętam, że mama wypożyczyła mi tę konsolę. Na rynku był taki sklepik z konsolami i z grami. Też była to pewnego rodzaju gralnia, bo można było grać tam za pieniądze, czyli można było po prostu za kilka złotych ograć sobie jakieś tam tytuły, nawet przynosić swoje. Też pamiętam, że w swoim czasie przynosiliśmy nawet demka dołączane do PlayStation magazynu, no i tam za kilka złotych mogliśmy je ogrywać na tych konsolach, jeśli jeszcze ich po prostu nie mieliśmy na własność. Natomiast moje wspomnienia związane są z tym, że moja mama wypożyczyła kiedyś z tego sklepu konsolę na jeden dzień, a właściwie na jedną noc, tak to należałoby nazwać. Już nie pamiętam, ile wtedy się za to płaciło, ale wydaje mi się, że coś w okolicach 30 złotych. Natomiast pamiętajcie oczywiście, że to nie było warte tyle, ile dzisiaj jest warte 30 złotych. Jeśli to był rok gdzieś 97, no to przypominam, że wtedy średnia pensja w Polsce wynosiła w okolicach 1000 złotych brutto. No to możecie sobie sami uzmysłowić, ile by trzeba było zapłacić jakby na dzisiejsze czasy, jeśli ktoś oferowałby podobną usługę. Natomiast za te 30 złotych można było sobie wziąć konsolę właśnie na jeden dzień, jedną noc z jednym wybranym tytułem. No i padło u mnie właśnie na Cool Boarders 2. Ja ten tytuł wziąłem ze sobą i muszę wam powiedzieć, że oprócz tego miałem kilka demek dołączanych do PlayStation magazynu, bo kupowałem ten magazyn jeszcze zanim w ogóle miałem swoją konsolę.
No i ogrywałem sobie to wszystko, natomiast Cool Boarders zostawiłem sobie praktycznie na noc, no i miałem w tamtym czasie dosłownie przegraną noc, dlatego że bodajże do 4 czy 5 nad ranem grałem cały czas w ten tytuł. Ukończyłem go wiele razy, zresztą tam wszystkie tryby sobie sprawdzałem, jakie tylko się dało. No i właśnie mam z tym tytułem duże wspomnienia, przynajmniej właśnie jeśli chodzi o mnie, no to była to naprawdę fajna pozycja. Ja pamiętam, że ona w swoim czasie dostawała noty w magazynach w okolicach 8 na 10, natomiast dla mnie to była dziewiątka tak naprawdę. Według mnie to była naprawdę świetna gra snowboardowa. Oczywiście miała swoje minusy, ale tak czy inaczej broniła się, bo miała po pierwsze dużo trybów, sporo tras, przynajmniej w porównaniu z pierwszą częścią, no i przede wszystkim mega fajny klimat, też podkreślany przez bardzo dobrą muzykę. Natomiast prześledźmy właśnie to sobie wszystko po kolei, jak ta gra się prezentuje po latach. Zacznę może od trybów, bo myślę, że to jest ważna rzecz. Najważniejszym trybem jest competition, no i to jest taka kariera, powiedzmy, w której startujemy po kolei w 9 wyścigach, no i przed każdym z tych wyścigów jest jeszcze taka konkurencja Big Air, czyli skaczemy z takiej, powiedzmy, rampy, mamy tam wykonać jakieś triki i jesteśmy oceniani. No i mamy takie trzy podejścia, wybierane są oczywiście dwa najlepsze z tych trzech, no i później średnia z tego powstaje, no i mamy właśnie w ten sposób oceny dla nas, jak i oczywiście dla zawodników sterowanych przez AI. No i w takim układzie jesteśmy porównywani i w zależności od wyniku, który uzyskamy, później przyjmujemy takie miejsce na trasie zjazdowej, którą później należy zaliczać. No i ta trasa oczywiście już jest pewnego rodzaju wyścigiem, czyli tam już nie tyle chodzi o triki, chociaż oczywiście można je wykonywać, ale bardziej chodzi o to, żeby ścigać się z innymi zawodnikami. No i możecie mi wierzyć, że bardzo ważna jest ta pierwsza konkurencja Big Air, dlatego że jeśli nie zdobylibyście w niej przynajmniej powiedzmy czwartego, piątego miejsca, no to bardzo ciężko będzie wam się przebić później na pierwsze miejsce w tym trybie zjazdowym, dlatego że ostatnia pozycja, czyli ósma, ma już bodajże 20 sekund straty do pierwszego zawodnika, to znaczy startuje z 20-sekundowym opóźnieniem i po prostu musi tych wszystkich zawodników gonić. Przede wszystkim moim zdaniem obroniły się trasy, dlatego że były wystarczająco różnorodne. Było też ich dużo, no bo przypominam, że pierwsza część, jeśli pamięć mnie nie myli, dysponowała zaledwie 3 torami, natomiast tutaj mamy już tych tras dużo więcej, no i naprawdę one się od siebie różnią, są wystarczająco odmienne, no i każda z nich czymś innym się odznacza. Na niektórych chociażby mamy bardzo gęsto posadzone drzewa, których trzeba unikać i tak naprawdę tutaj jest dużo do manewrowania i wyznaczania sobie najlepszego toru jazdy. Inne z kolei na przykład nie mają zupełnie zabezpieczeń nad przepaścią, więc bardzo łatwo jest spadać. No i oczywiście im dalej w las, tym coraz trudniejsze te wszystkie tory. Mamy też oczywiście specjalne trasy w miasteczku na przykład, gdzie przedzieramy się pomiędzy domkami. No generalnie wszystko to wygląda naprawdę nieźle, nawet po latach. Oczywiście ja zdaję sobie sprawę, że oprawa no nie przystaje już do dzisiejszych standardów i pamiętajcie o tym, że to jest jedna z pierwszych gier tak naprawdę 3D podejmujących temat snowboardu. Mamy rok 97, kiedy ta gra się ukazywała. No i zwróćcie uwagę, że nawet jak patrzymy na te wszystkie trasy, na poligony, to często widzimy łamanie w tych poligonach, no tam prześwity i tak dalej. No to były przypadłości tych pierwszych gier 3D, z którymi twórcy przejściowo sobie nie mogli poradzić. Później oczywiście było z tym coraz lepiej, natomiast już pomijam właśnie samą oprawę graficzną, ale już design samych torów według mnie się potrafi obronić nawet po tych wielu latach. Trochę też muszę wam powiedzieć, że śmieszą mnie co niektórzy, którzy przypominają ten tytuł, bo oglądałem sobie kilka recenzji z amerykańskiego YouTube'a i co niektórzy przyczepiają się do tego, że ta gra nie jest realistyczna, że na przykład można wpaść na ścianę i się dziwnie od niej odbijamy, albo na przykład można z pełną prędkością wpaść na domek i też się odbijemy, nic nam się nie stanie. Natomiast nie przesadzajmy, no pamiętajmy o tym, że nie wszystkie gry muszą być hiperrealistyczne, a Cool Boarders to jest ewidentnie gra raczej w stylu arcade'owym, czyli bardziej to są arcade'owe wyścigi niż jakaś tam symulacja i tak trzeba od samego początku do nich podchodzić. Myślę, że po latach, jak będziecie do niej wracać i nie mieliście styczności z nią właśnie kiedyś tam dawno temu, no to pewnie też będziecie musieli chwilę przywyknąć do sterowania, bo sterujemy przy pomocy D-pada, czyli tym krzyżakiem sterujemy naszym zawodnikiem. Właściwie sterujemy nim na lewo, prawo, do tego możemy wdusić kwadrat, żeby wykonać ostrzejszy skręt. Natomiast jeszcze oprócz tego można na przykład przytrzymać dół i wtedy ta nasza postać trochę się schyla, kuca jakby, zyskując na prędkości, natomiast ciężej mamy wtedy manewrować nią, czyli skręcać na zakrętach. Oczywiście, że to się czasami przydaje, bo jednak te trasy zjazdowe polegają głównie na tym, żeby dojechać jak najszybciej do mety, natomiast trzeba to wszystko jednak trochę opanować i to jest właśnie taka fajna gra typu easy to learn, hard to master, jak to wszystkie te gry arcade'owe często właśnie bywają, że łatwo w nią wejść, ale tak wymasterować to trzeba na to poświęcić trochę czasu. Tak samo zresztą jak na naukę trików, które wykonujemy przy pomocy tych przycisków bocznych, czyli R1, L1, L2, R2. Na ekranach ładowania często można zobaczyć takie plansze, gdzie tam możemy zobaczyć przykładowe triki, które możemy wykonywać właśnie. Zresztą one są też dostępne w instrukcji. Jeśli ktoś by chciał tego wszystkiego się nauczyć, to może sobie znaleźć wszystko właśnie w pudełku z grą. To też oczywiście jest znak starych czasów, bo dzisiaj już bardzo rzadko tego typu rzeczy mamy w pudełkach. Natomiast kiedyś warto było właśnie prześledzać sobie nawet przed samym odpaleniem gry instrukcje, bo można było tam znaleźć sporo ciekawych i użytecznych podczas grania rzeczy. No i oprócz tego trybu competition, który wam opisywałem, jest jeszcze m.in. half pipe, czyli ta słynna rynna, w której oczywiście musimy wykonywać triki i też jesteśmy na koniec punktowani. Ja pamiętam, że właśnie jak ogrywałem ten tytuł w nocy po wypożyczeniu, to bardzo dużo czasu spędziłem nad tym trybem, bardzo mnie on wtedy wciągnął. Oczywiście, że z czasem, jak już ukazywały się kolejne gry, coraz bardziej zaawansowane, chociażby nawet oparte na skateboardingu, czyli chociażby Tony Hawk's Pro Skater 2, miał oczywiście on już to dużo bardziej dopracowane, natomiast na tamten swój czas, na ten 97 rok, Cool Boarders 2 to naprawdę był ciekawy tytuł, nawet właśnie pod kątem tego half-pipe'u i czesania trików właśnie w tej rynnie i później byliśmy oceniani. Ja pamiętam, że nawet dla samego pobijania wyników bardzo chciało mi się w ten tryb grać. Natomiast teraz jak już tak wracam po latach, bo przejdźmy właśnie do tego, jak się ten tytuł ogrywa po latach, no myślę, że jednak głównym trybem będzie ten competition, gdzie to właśnie jego będziecie w dużej części zaliczać i oczywiście, że to nie jest tytuł z jakąś mega gigantyczną żywotnością, bo jeśli ktoś się uprze, no to zaliczy ten tryb competition w mniej niż godzinę. No takie są fakty, natomiast z drugiej strony myślę, że nie zrobicie tego za pierwszym razem. Jednak trzeba się trochę pouczyć tego idealnego zjeżdżania, czesania trików i chociażby właśnie dobrego wykonywania skoków w tym trybie Big Air, czyli przed tymi trasami zjazdowymi, żeby coś tam ugrać, dlatego że im dalej w las, tym naprawdę robi się coraz, coraz trudniej. Fajne jest też to, myślę, że można tutaj odkryć trzech ukrytych zawodników, o czym nawet ja nie wiedziałem kiedyś tam właśnie, jak grę ogrywałem, bo standardowo mamy dostępnych trzech snowboarderów, to znaczy dwóch facetów i dwie kobiety, natomiast można jeszcze odkryć trzy bonusowe postacie, w tym takiego ufoka oraz bałwanka. No śmiesznie to wszystko wygląda, ale jak to Japończycy kiedyś zazwyczaj puszczali do nas oko, no mnie się to zawsze podobało w tych arcade'owych tytułach, że tego typu bonusy można było znaleźć, no a przecież wiemy, że dzisiaj często za nie się płaci po prostu w formie płatnych DLC-ków. Więc tak już podsumowując i przechodząc do końca tej mini recenzji, czy warto do Cool Boarders 2 wrócić? Moim zdaniem największą przyjemność będą mieli ci jednak, którzy grali te lata temu w ten tytuł, dlatego że nowi w temacie myślę, że będą musieli przełknąć gorzką pigułkę w postaci przede wszystkim oprawy graficznej i na pierwszy rzut oka dość topornego sterowania. Natomiast możecie mi wierzyć, że można do tego wszystkiego przywyknąć, przyzwyczaić się i naprawdę czerpać z tego tytułu dużą przyjemność. Ja bardzo często go sobie odpalam właśnie w jakichś takich porach zimowych, lubię do niego wracać. Może oczywiście ze względu na sentyment, który mam do tego tytułu, natomiast moim zdaniem on się broni ze względu właśnie na swój arcade'owy gameplay i jest moim zdaniem to zdecydowanie lepsza część niż jedynka, która po prostu miała dużo mniej zawartości, a tutaj naprawdę można przy tym tytule spędzić kilka ładnych godzin i myślę też, że dużym plusem jest to, że nawet na dzisiaj można go znaleźć na aukcjach internetowych naprawdę za niewielkie pieniądze. Jeśli znajdziecie właśnie za te kilkadziesiąt złotych, to myślę, że warto sobie dodać ten tytuł do swojej kolekcji i odpalać właśnie jakąś tam zimą kolejną, bo fajnie jest do tego tytułu właśnie wracać w tego typu aurze, dlatego że wtedy jeszcze mam wrażenie, że klimat się pogłębia. Także to tyle ode mnie w tej recenzji. Tak jak już wam wspomniałem, ja mam fajne wspomnienia związane z Cool Boarders, natomiast ciekawi mnie, czy wy mieliście z tym tytułem styczność. Jeśli tak, to oczywiście napiszcie, jak wy go wspominacie, a jeśli nie mieliście, no to dajcie znać, jak go oceniacie, patrząc na te fragmenty gameplayu, które wam tutaj pokazałem. Czy zainteresował was ten tytuł, czy chcielibyście w niego zagrać? Piszcie. Natomiast ode mnie to tyle w tej recenzji. Dzięki za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych strefach retro na moim kanale. Trzymajcie się.